Hejka, z tej strony Mia Games i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Momio. Dzisiaj zrobimy sobie challenge. Dostałam parę looków od tej osoby i bardzo ją pozdrawiam i dziękuję za pomysł na odcinek. I będzie to po prostu otworzenie looka od tej osoby. Będzie to bardzo ciekawe zadanie. Wiem, jak nam pójdzie, bo widzę już, że nie mam niektórych rzeczy z tych tutaj, więc może być ciekawie. Więc zrobiłam sobie tutaj screena. Jest to taki słonecznikowy look, więc idziemy sobie do szafy oczywiście i tutaj Wam pewnie przyspieszę, jak robię, żeby nie było za długo. I w ogóle możecie podsyłać looki i to będzie może jakaś seria z tego czy coś, copy look challenge czy coś takiego. Więc no, zapraszam do oglądania.
Okej, więc to by było na tyle z tego odcinka. Nagrałam tylko jeden look, jak robiłam, bo naprawdę mega długo zajęło mi szukanie tych rzeczy. Myślę, że jeden look wystarczy. Jak chcecie zostać pozdrowieni na odcinku, to najlepiej napiszcie komentarz ze swoją nazwą, to wtedy was pozdrowię. Pozdrawiam Hony dwieście dwadzieścia. Dokładnie tak. Bardzo fajnie challenge. Też możecie napisać, czy wam się podobało. Subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie i papatki.